Niektórych internautów można nazywać minimalistami, a innych zaradnymi. Do tego dochodzą też ryzykanci oraz pragmatycy. Różni ich to, w jakim celu wykorzystują internet, ale przedstawicieli każdej z tych grup łączy jedno. Wszyscy są w jakimś stopniu świadomi zagrożeń, jakie mogą na nich czyhać w sieci. A ty, do której się zaliczasz? W internecie spotykamy się z zagrożeniami, ale na szczęście ich świadomość w społeczeństwie stale rośnie. Co drugi dorosły Polak deklaruje w badaniu, jakie ostatnio przeprowadził Bank Pekao na temat cyberbezpieczeństwa, że czuje się w internecie tak po prostu bezpiecznie. A skąd to przekonanie? Zdaniem aż osiemdziesięciu dwóch procent respondentów najlepszą odpowiedzią na zagrożenia w sieci jest rozwaga i bycie uważnym. Coś w tym zresztą jest, ale i tak warto wiedzieć, z jakim ryzykiem może przyjść nam się zmierzyć. Dekady temu jakiś gagatek mógł nam zrobić psikusa, wysunąć zdalnie tackę na C D ROM i pomieszać ikonki na pulpicie. Dzisiaj anonimowi ludzie mogą oskubać nas ze wszystkich oszczędności, ukraść naszą tożsamość, a my się nawet nie zorientujemy, że to się dzieje. Cały czas trzeba mieć się na baczności i uważać na podmienione strony internetowe, spreparowane wiadomości S M S i niebezpieczne maile. Nie możemy nawet ufać znajomym w mediach społecznościowych, bo mogą nie być tym, za kogo się podają. Oczywiście to wcale nie oznacza, że powinniśmy urwać sobie od internetu i do innego nie wchodzić. Niestety większość z nas nie ma już wyboru i musi żyć online, bo inaczej spotka się z cyfrowym wykluczeniem. Do tego wielu Polaków po prostu chce poruszać się po cyberprzestrzeni, gdyż widzi jej zalety. Jak wynika jednak ze wspomnianego raportu o tytule Czy czujesz się bezpiecznie w internecie, spędzamy obecnie w sieci średnio aż pięć i pół godziny dziennie. Praktycznie każdy z nas wykorzystuje do tego smartfona, ale nadal laptopów i komputerów używa lwia część, bo osiemdziesiąt osiem procent Polaków. A co dziś się robi online? Najpopularniejsze czynności to korzystanie z bankowości elektronicznej i skrzynki e-mail, wyszukiwanie informacji, korzystanie z portali społecznościowych oraz zakupy online. Z badania P K O dowiadujemy się, że większość respondentów nie obawia się o swoje bezpieczeństwo na portalach randkowych, ale u blisko połowy pojawiają się w ich kontekście wątpliwości. Wielu ludzi z kolei twierdzi, że na oszustów trafimy podczas korzystania z komunikatorów oraz handlu online. I niestety tam cyberprzestępcy faktycznie się przewijają i dobrze, że mamy tego świadomość. Tyle dobrego, że internet, chociaż nigdy nie będzie całkiem bezpieczny, da się okiełznać. Można poruszać się po nim bez ciągłego oglądania się przez wirtualne ramię i nie trzeba rezygnować z możliwości, jakie nam daje. Trzeba jedynie pamiętać o tym, by faktycznie uważać na to, co się robi. Każda z czterech grup internautów zidentyfikowana w raporcie P K O powinna zwracać przy tym uwagę na nieco inne rzeczy. Przyjrzyjmy się najpierw tym grupom i zobaczmy, co je charakteryzuje, a potem zaleceniom specjalnie dla nich. Na jednym biegunie są minimaliści, którzy nie pasjonują się nowymi technologiami, oraz pragmatycy, to najczęściej osoby starsze. Na drugim ustawili się zaradni, wykorzystujący na potęgę smartfony i nie tylko, oraz ryzykanci, zwykle są to ludzie młodsi. Co ciekawe, każda z tych grup w razie podejrzenia, że padają lub już padli ofiarą cyberataku, w pierwszej kolejności zgłasza to na policję. A co je różni?
Jeśli korzystasz z internetu w taki podstawowy sposób, czyli sprawdzasz w nim pocztę, serwisy społecznościowe, wykorzystujesz go do grania, to jesteś minimalistą i należysz do najliczniejszej z grup. Takie osoby korzystają ochoczo ze smartfonów, ale nie pasjonują się nowymi technologiami, nie czują się zbyt pewnie w sieci. Są najmniej świadomi zagrożeń i możliwości stania się ofiarą, bardziej boją się oszustów w tym realnym świecie. Chociaż mają świadomość, że internet to złodziej czasu, to ich zbyt duża wiara we własne umiejętności skutkuje obniżeniem czujności. Jesteś minimalistą i zastanawiasz się, jak poprawić swoje bezpieczeństwo? Przede wszystkim potrzebujesz nieco pokory, bo zbyt duża wiara we własne możliwości może okazać się zgubna. To, na co powinieneś uważać najbardziej, to platformy oferujące wymianę lub zakup używanych rzeczy. Zawsze sprawdzaj adresy stron dostawców, z których korzystasz i dokładnie sprawdzaj potencjalnych sprzedawców i nabywców. A kto jest zaradny? To taka osoba, dla której internet jest istotną częścią życia i która lubi nowoczesność. Zaradni najczęściej wykorzystują sieć w celach rozrywkowych i komunikacyjnych, używają różnych typów urządzeń, nie tylko komórek i komputerów, ale też na przykład smartwatchy. Najczęściej zmieniają też swoje hasła, są entuzjastami nowych technologii i czują się pewnie, a do tego poszerzają i aktualizują swoją wiedzę. Jednocześnie ci zaradni internauci najczęściej boją się o swoje pieniądze, a jeśli ten opis pasuje do Ciebie, to pamiętaj, że w internecie możesz stracić nie tylko kasę, ale również dane, prywatne dokumenty, zdjęcia i tak dalej. Nie bądź zbyt pewny siebie i pamiętaj o tym, że jeśli jakaś oferta wydaje się zbyt dobra, by była prawdziwa, to zwykle właśnie taka jest. No i bądź świadomy, że zagrożenia czyhają nie tylko na stronach internetowych, a cyberprzestępcy mogą próbować dobrać się do Ciebie poprzez es em es a lub zwykły telefon. Oprócz tego mamy pragmatyków, którzy korzystają z sieci do wyszukiwania informacji na konkretne, interesujące ich tematy, korzystają z bankowości mobilnej i poczty. Pragmatycy najczęściej używają sieci do osiągania celów osobistych i zawodowych oraz lubią zakupy online, ale internetowa rozrywka nie jest ich konikiem. Są też wyczuleni na próby ataków, stosują podstawowe zalecenia w zakresie bezpieczeństwa w sieci, unikają niebezpiecznych zachowań i samodzielnie poszerzają własną wiedzę. Wyszło, że ty jesteś pragmatykiem? No to świetnie. Nie zapominaj jednak, że też jesteś narażony na ryzyko, zwłaszcza podczas uwielbianych przez ciebie zakupów online. Sprawdzaj uważnie, czy podczas transakcji jesteś na prawdziwej stronie sklepu lub operatora płatności. Może warto pomyśleć o zmniejszeniu limitów na przelewy? Zawsze możesz się podwyższyć ponownie przed większymi zakupami. Ostatni na liście są z kolei ryzykanci. Takich osób jest w polskiej sieci najmniej, ale również w ich przypadku obecność w internecie jest codziennością, a do tego wykorzystują go w celach rozrywkowych, a nie wyłącznie do pracy. Również i oni w większości wykorzystują do tego smartfon, a portale do sprzedaży przedmiotów przez internet nie są im obce. Ta grupa nie uznaje jednak internetu za coś, co przydaje życiu wartości i ma najwyższy poziom lęku przed hejtem. Jest przy tym najbardziej narażona na ataki. Ryzykanci z jednej strony wiedzą, że każdy w internecie może paść ofiarą ataku, ale nie mogą zapominać o tym, że ich też to dotyczy. Sprawdzaj, czy strona internetowa, którą odwiedzasz, ma prawidłowy adres i nigdy nie klikaj linków w wiadomości nieznanego pochodzenia.
No i pamiętaj, że podstawa to silne i unikalne hasła do każdej z usług. Sam myślę o sobie jako o takim zaradnym internaucie, bo internet od kilkunastu lat jest moim miejscem pracy. A ty jak? Do której z tych grup się zaliczysz sam siebie i w jaki sposób się bronisz w sieci? Więcej informacji na temat różnych typów internautów oraz praktycznych porad zwiększających bezpieczeństwo znajdziesz w raporcie na stronie Banku Pekao. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziś ode mnie to już na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!